Drugi odcineczek, ona naprawdę ogoliła się na łyso.
Oto drugi odcinek licytowania się, za ile coś odwalimy. A przed nami siedem potężnych wyzwań, na przykład noc w opuszczonym domu, przebijanie sutków kolczykiem albo wykrywacz kłamstw. A najmocniejsze zadanie jest na samym końcu, a tymczasem wyzwanie numer...
Jestem ciekaw, czy ktoś podejmie się próby zjedzenia tego.
Nie, no nie. O. Co to jest?
Czarne jajo.
A to, co w środku się znajduje, jest to kaczy zarodek.
A chrupie?
Chrupie. Kości.
Yeah. Ale trochę piórka się tam wytworzyły i tak...
Są pióra.
Yeah, dupie.
I jest to przysmakiem w dalekiej Azji. Filipiny, Malezja, Indonezja, Laos, Kambodża.
Ja bym zjadła pół.
Dobra, za pół to pięć stów daję, a...
Za pół ja stówkę dorzucam, czyli masz sześć stów.
Masz osiem
Myślę, że to i takie... Jezu, no a...
Dwie stówy.
Czy ja dojdę?
Tysiak.
Dobra, y, biorę.
Ja dostałem informację, że mam tylko przyjechać i coś zjeść na pół z Mają. Dobijecie do czterystu.
Nie ma chuja, nie zjadłbym tego nawet za dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy czy dwieście tysięcy. Fuj. Albo bym się zeżygał od razu, jakbym to zjadł.
stu pięćdziesięciu i daję rękę.
Nie, bierzesz albo nie
Dobra.
O, Maja daje, Maja.
Śmierdzi.
Ja chyba dziękuję.
Dobra.
O nie!
Nie, o nie.
O, to jest aropa! To jest aropa!
Ej, dobra, zaczynają tutaj piórka wychodzić.
Ej, what the
Czemu tak robisz? Nie, pokazuj! Nie, no czemu mi pokazujesz to?
Ja mam ciarki jak na to patrzę.
Nie ma chuja.
Dobra.
Ej, czekaj na mnie! To...
Całe, dawaj, dawaj, wszystko. To też białe, dawaj.
Ten ma wyjebane, nie? O. Jeszcze, jeszcze brakuje tego, Dominika tutaj, nie? On by cały opierdolił.
Za grube.
O kurde!
Dlatego ja nigdy nie daję.
Nie, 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 dasz radę, dasz radę.
Ogólnie.
Myślałam, że zrobimy to razem.
No, powodzenia.
Słuchajcie, na ten moment najwięcej kasy z nas wszystkich ma świeży. Ponad dwa koła, grubo ponad dwa koła. Dobra, słuchajcie, ja chciałem wam jeszcze powiedzieć, że osoba, która zdobędzie, będzie miała najwyższy wynik na końcu, ma dodatkową nagrodę ode mnie.
Wow, podoba mi się to! Let's go, Maja!
Nie, przestań, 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 przestań. Woda.
Ej, wow, to jest mocne.
Czujesz dzióbek?
Tą głowę? Zebrało
Nie tak mówię, ale to tak... Oj, oj.
Dawaj, Maja,
To jest, to jest wszystko z wodą teraz leci.
I bum, i się udało!
Nie ma opcji.
Gratulacje, Maja!
A teraz wyzwanie od świeżego.
Kochani, moja kolej, było już obrzydliwe, było też straszne, było przełamywanie lęków. Czas na ból!
Czyli robienie kolczyków w...
Brzuch! Cycki!
No nie, ja, ja pas.
Ból
Nie ma chuja.
przebijania jest taki nieporównywalny do niczego, boli okropnie.
Ogólnie to gadaliśmy z kilkanaście minut. Po prostu nikt się tego nie chciał podjąć. Aż do tego momentu.
Dobra, słuchajcie, ja widzę osobę, która to robi. No do ich chodzi.
tysiąc dwieście złotych i robię to teraz.
Dobra, ja już daję.
On to wiedziałem, że jest pierdolnięty, nie?
tysiąc dwieście złotych i robię to teraz.
Dobra, ja już daję.
Tak się trzęsę, że to hit. Jak tam, Oluś?
Zesram się zaraz.
Żałujesz?
Trochę. Jestem mokry w tym momencie. Ja pitole.
Nie ma opcji, kurwa.
Oż kurna.
Ej, to jest zwijanie się z bólu.
To jest zwijanie się.
To jest zwijanie się z bólu.
Zwinęły mu się nogi z bólu.
Z bólu jest. Ja,
Ale Jezus, on boli go.
Czułem się jakbym...
Ja bym nie był w stanie tam wysiedzieć, nie?
Au! Au! Au!
O, to jest ostatni, ostatni.
To nie.
Głęboki wdech nosem.
Brawo!
tysiąc dwieście złotych za coś takiego, nie ma chuja.
Porównałbyś ten ból.
Nie da się.
Nie czułem nigdy takiego bólu.
Serio?
Czułem, jakby mi ktoś nacinał sutka po prostu.
Nie no, git.
Dobra, no to co? Czas na kolejny challenge, tak?
Byliśmy przy bólu, nie będziemy daleko odchodzić.
The paprikas of the paprikas! I take, I eat. Zapomniałem, na czym polega ten odcinek. Nigdy w życiu tego nie zjem. dziesięć tysięcy.
Nie, a jakbyśmy na pół zjedli?
Co?
Dobra, nie, po osiem stówek, po osiem stówek.
Poczekajcie, poczekajcie. Dobra, ja, do, ja dorzucam po stówkę.
Czyli dziewięćset. No to już, no to już się zgodzi.
To już...
Dobra.
Chcemy przekroić to.
Daj troszkę tej papryki.
Daj takiemu.
A...
Ej, czemu ja?
Ej, dobra! Dobra!
Jaki chuj!
Po prostu wszystko uciąć przez pół. Uciąć naszą wynagrodzenie przez pół, ale uciąć też to przez pół.
Myślę, że ja myślę, że tak.
Dobra, no git.
Dobra, po pięć stów ja dorzucam pięć dych i macie po pięć stów, ale za to połowę połowy.
Trzy, dwa,
Zesrają się do końca challenge'u.
jeden, let's go i gryziecie.
Raz, dwa,
trzy, cztery, pięć.
pięć.
Poszło. Oj, to jest to uczucie z pizzy.
Co się dzieje?
Co, co?
Co się dzieje?
Bardzo. Ała.
Jadówka.
Minuta minęła. Trzy minuty.
O.
Rozsadza mi brzuch, rozsadza po prostu.
Znaczy.
Jakiegoś poziomu ostrości mnie po prostu odcięło, mi jakby świadomość po prostu, nie, ja nie wiem, co się dzieje za bardzo.
Ty piara drugi raz ma. Drugi raz ją teraz piecze.
A ja tylko chciałem powiedzieć, że to jeszcze nie koniec, bo zaraz ona ma do nas wyzwanie. Jak Julitka i Bartek wreszcie doszli do siebie, to pojechaliśmy na miejsce wyznaczone przez Julitę i nikt nie wiedział, co to za challenge.
Dobra, słuchajcie, przyjechaliśmy teraz na miejsce, gdzie jest opuszczona wielka willa w Wieliczce i zadaniem będzie spędzić w niej noc do szóstej rano. Ja daję na początek pięć stów dla osoby, która spędzi tutaj noc.
Ja dokładam po pięćset, tysiąc na głowę.
Tysiąc złotych.
Już więcej, szczerze, moim zdaniem to już nie jest warte.
bo to... E, ja nie mogę tego zrobić, rezygnuję. Zapomniałem o jednej rzeczy. E, na pewno będę potrzebował e, pójść na kibelek.
Mamy tutaj jeszcze trójkę zawodników, tak? Panowie, po tysiąc złotych! Ze świeżym po tysiaku!
Na luzie.
Ile jest z nim?
Wszystko, bo sobie
W dwie osoby na lajcie bym to zrobił.
poradzimy. Ściągamy czapki.
Dobra panowie, powodzenia życzymy. Nara.
Ktoś tu chodzi w środku.
To woda.
To, to woda kapie?
O nie. To, to było creepy, to mi się nie spodobało.
Dobra, kurwa, jednak nie zrobiłbym tego.
Pierdziele, stary. Musimy znaleźć jakieś miejsce, w którym będzie możliwość położenia się. Napisałem do Hani, że ej, Haniu zostaje na noc. A napisała mi tak.
<laughs>
Jaki piękny widok.
Jakby chodzenie, zwiedzanie mi osobiście nie pomaga, tak mi się wydaje.
Musimy mieć jakby zarys tego miejsca na wszelki wypadek, jak trzeba będzie uciekać przed psycholem jakimś.
No tak.
Widzimy takie okna.
No ta, ta woda to jest schiza straszna.
Co, co chwilę, dobra. Pierwsze piętro całe sprawdzone. Dobra widzowie, mamy sprawdzony dach. Jest tutaj przepięknie.
Ty, a może tutaj?
Po prostu tu.
Po prostu, no.
Mamy tutaj kawałek podłogi. Zamiatanko podłoża. Także proszę państwa, robimy sobie kolacyjkę przy pięknym widoczku. Kończymy dzisiejszy dzień.
To to. Dobra.
My se tylko film gra, kręcimy.
Jest godzina trzecia trzydzieści i ktoś do nas przyszedł. Słychać kroki. Dało się ich wystraszyć. Idealne dźwięki psycholi. <laughs> Dobra, wracamy do Kimy. Proszę państwa, jest już prawie że szósta. Przetrwaliśmy to, przetrwaliśmy. Na początku było bardzo strasznie, później było git, bo zwiedziliśmy całość jakby, więc jakby było bezpiecznie. Spaliśmy się, trochę było zimno, trochę było twardo, ale ostatecznie było git.
No i fajnie. Teraz słuchajcie, najwięcej zarobił świeży. Jeśli to się nie zmieni, no to świeży wygrywa też nagrodę niespodziankę ode mnie.
La, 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 la.
Ja mam dla was to zadanie psychiczne.
Czyli wygrywasz kłamstwo.
Zgadłeś.
Aj, serio?
Mamy tu prawdziwy wariograf i
A ja jestem w sumie ciekaw, czy na przykład ja nie, nie kłamię, staram się nie kłamać, zawsze mówię prawdę, jestem szczery, ale czy na przykład takim wykrywaczem kłamstw, jakbym powiedział coś nie tak, że w sensie bym nie pamiętał, że coś zrobiłem wcześniej, to czy to by wykryło, nie? Że ja bym nie był świadomy tego, że, że kiedyś coś takiego zrobiłem, nie wiem, na przykład zapomniałbym o tym, że miałem złamaną rękę i powiedziałbym czy, na pytanie, czy nigdy, czy miałeś coś kiedyś złamane, ja bym powiedział nie, a później by się okazało, że jednak to jest kłamstwo, bo miałem jednak złamaną rękę, nie? A to było w sumie jedyne złamanie, które miałem.
Ej, najlepsze, że ja to rzuciłem.
mamy najmocniejsze pytania, jakie się da.
W sumie to nie było złamanie, bo miałem tylko pękniętą kość lekko.
Trzy stówki?
Nie.
Pięć stówek.
Trzy stówy.
czterysta pięćdziesiąt.
Ja się do Bartka dorzucam na cztery stówki.
czterysta dwadzieścia dla zasady, żeby była śmieszna liczba i idę.
Dobra. Ja tak realnie no. Dwa koła.
Dawajcie zorganizujemy tysiaczka mu, no.
Dobra, dobra.
Nie, ja za tysiączek nie ma szans.
No, pięć stówek dokładam.
Uuu, tysiąc, tysiąc pięćset, no.
Dwie stówy dasz ode mnie.
tysiąc siedemset.
tysiąc siedemset.
Nie, Karol, tysiąc siedemset i dawaj.
Dobra, tysiąc osiemset i lecisz?
Dobra.
Dobra.
Dobra, fajnie.
Tak więc mnie i Bartka czekał test z prawdziwym wykrywaczem kłamstw. Ten test trwał ponad półtorej godziny na osobę. Każdy z nas odpowiadał trzy lub cztery razy na wszystkie pytania, a wśród nich miał przygotowane pytania kontrolne, na które celowo musieliśmy skłamać, oraz te, które były oczywistą prawdą.
Bartek będzie rozmawiał o pytaniach kontrolnych z panem i my nie możemy przy tym być.
Ja myślę, że on jest tak zestresowany, bo on...
Całe życie mu przelatuje przed oczami.
No, on sobie myśli, Jezus, rachunek sumienia taki szybki. A, co ja zrobiłem?
Mam ciarki po prostu. Stresuję się za niego.
Zamierza pan odpowiadać zgodnie z prawdą na wszystkie pytania przygotowane przez ekipę?
Tak.
Czy będąc w liceum ściągał pan na klasówkach?
Nie.
Czy kiedykolwiek rozważał pan, że z Fausti będzie
Kurwa, na każdej ściągałem.
coś więcej niż tylko przyjaźń?
Tak.
Uuuu.
Czy woli pan spędzać czas z trzema królami niż z Gen Z?
Tak.
Kłamał pan, mówiąc ekipie, że miał pan problem z żołądkiem, gdy unikał pan prób.
Sorry.
Czy miał pan jakikolwiek seks z osobą z ekipy?
Tak.
Dziękuję, koniec testu, spuszczam już powietrze.
Ej, ja jestem taka spocona.
No i kurwa, kogo on ruchał teraz? TikTokowe kurwa te detektywy. Halo.
Bartek ma teraz taką minę, że chyba żałuje, że tu poszedł. Zobaczcie. <laughs> Wygląda, jakby był wykończony.
Ogólnie jestem bardzo ciekaw, czy wszystkie odpowiedzi były zgodną z prawdą.
Czy kiedykolwiek rozważał pan, że z Fausti będzie coś więcej niż tylko przyjaźń? Uważam, że odpowiadał zgodnie z prawdą.
Okej.
Także tak już dobrze. Czy woli pan spędzać czas z trzema królami niż z Genzi? No to jak żeśmy omawiali te pytania, to, tak. To była trudność, ale później jak był test, to jest w porządku dla pana.
A, czyli był w stu procentach pewny.
Aha, fajnie, no.
Znaczy bez przesady, bez przesady, ale że, że nie stresował się tym pytaniem i odpowiadał jako osoba szczera.
Nie, bo ogólnie stresowałem się wyborem, ale już jak zdecydowaliśmy się, że...
Tak, to się, że szła, o, jak rozmawialiśmy o tym wyborze, co jest, że jednak troszeczkę przeważyło tych trzech króli.
Tak.
To pytanie, czy kłamał pan, mówiąc ekipie, że miał pan problem z żołądkiem, gdy unikał pan prób, to jest nierozstrzygnięte. Nie, nie, nie można powiedzieć, czy pan kłamał, czy mówił prawdę. I tutaj niestety w tym ostatnim pytaniu wyłapał pan minusy, czyli tak jakby pan kłamał.
No.
Odpowiadając, nie, nie. Odpowiadając na pytanie, Seks z osobą ekipy, no tam jest minus.
A, czyli nie ruchał.
Tak.
No i teraz jest pytanie, czy byłoby, czy nie było, trzeba by było odnośnie tego pytania zrobić oddzielny zupełnie test.
I słuchajcie, właśnie, to jest moment, w którym kłamałem.
O, no i proszę bardzo.
Było jedno pytanie, stwierdziłem, skłamię i udało mi się tutaj, prawda, wiecie.
Nie wiem, czy czy osoby z ekipy potwierdzą.
zostałem przyłapany
Kurde.
Być stresująco.
Czy teraz jesteśmy w Brzeziu?
Tak.
Czy uważa pan, że pana decyzja w sprawie wygranej Oliwiera w twoje pięć minut była słuszna?
Tak.
Czy zamierza pan odpowiadać zgodnie z prawdą na wszystkie pytania przygotowane przez ekipę?
Tak.
Czy poza Werą miał pan jakiekolwiek erotyczne fantazje odnośnie pozostałych członków ekipy?
Tak.
Czy poza Werą i wujkiem Łukim stawia pan wyżej pieniądze niż relacje z pozostałymi członkami ekipy?
Nie.
Czekaj, co jeszcze raz?
Pozostałych członków ekipy.
Tak.
Czy poza Werą miał pan jakiekolwiek erotyczne fantazje odnośnie pozostałych członków ekipy?
Mam za daleko.
Tak.
Czy poza Werą i wujkiem Łukim stawia pan wyżej pieniądze niż relacje z pozostałymi członkami ekipy?
Nie.
O!
Czy uważa pan, że, de- że pana decyzja w sprawie wygranej Oliwiera w twoje pięć minut była słuszna? To jest plus trzy.
Plus trzy.
W porządku.
Nie będzie.
Specjalnie nie kręci. Czy poza Werą i wujkiem Łukiem stawia pan wyżej pieniądze niż relacje z pozostałymi członkami ekipy? Zero.
Ciężko stwierdzić.
Ciężko stwierdzić. Ale nie wiem, czy słyszeliście, jak rozmawiałem mhm. tutaj z panem Karolem tam po tych dwóch testach.
No.
Po drugim i trzecim, albo pierwszym i drugim najwięcej, że...
Ja wam powiem prawdę. Niektórych tak, niektórych nie.
jest... O, tak właśnie tutaj to tłumaczył.
Z niektórymi mam większą relację, z niektórymi trochę mniejszą. To z każdej osoby jest inaczej, nie? A to było ogólnikowo, no to ogólnikowo bym powiedział, że jakby, że relacje, nie?
Erotyczne fantazje plus jeden.
No ale to każdy ma.
Dobra, dziękujemy bardzo, fajnie.
Dziękuję.
Mocne, Dużo się dowiedzieliśmy.
Dziękuję.
Po tych naprawdę ciężkich pytaniach nadszedł czas na tajemnicze wyzwanie od Mai. Jak się okazało, najmocniejsze ze wszystkich.
Myślę, że może być ciężko, żeby ktoś się tego podjął. Moje zadanie odróżnia się tym, że będzie miał troszeczkę bardziej długotrwały efekt niż pozostałe. Bartek, dwie stówy ode mnie też.
Nie, dwa tysiące.
Ej, czy Bartek był kiedyś łysy?
Nie, ale był krótko przystrzyżony i źle wyglądał wtedy.
Znaczy,
Za ogolenie się na łyso? Kurwa.
ja kiedyś myślałam generalnie.
Ty pamiętaliśmy o tym.
Easy.
Pamiętam, kiedyś chyba wam mówiłam o tym.
No. Ja mogę dać tak, Bartuli tysiąc, Mai dwa koła. To jest rzeczywiście tak mega mocne.
To jest mega mocne.
Zastanawiam się, czy to nie jest za mocne.
Ale ona chce to zrobić ogólnie.
Ona trochę chce.
chce.
Trochę chyba chce.
No trochę, trochę chcę, bo to jest coś, co jakby zawsze gdzieś tam miałam z tyłu głowy.
Ona chce.
Od...
Wiemy, czego nie będziesz miała z tyłu głowy, to tak kochana.
Dobra, Bartula, a tysiąc pięćset?
Dwa. Dwa i to robię teraz.
A nie będziesz płakała przez to później?
Szczerze nie wiem.
Ale tak, ja mówię, to wiesz Maja, to musisz być ty tego pewna, bo to jest mega mocne. Porozmawiajmy o ilości milimetrów. Za zero Cztery koła.
Ale przepraszam, cztery koła i peruka, tak?
Tak, cztery koła łącznie z tym, co oni dali.
Czy ja się cały czas łamię, bo jest takie powiedzenie, że prawdziwy mężczyzna chociaż raz powinien mieć krótkie włosy, a ja nigdy nie miałem.
A ty nigdy nie miałeś łysy?
Nigdy nie...
Za dwa i pół
<laughs> Czemu świeży nie może być ogolony? Halo, czemu on jest zdyskwalifikowany w tej w konkurencji? Powinni jemu hajs też zaproponować.
Tak o. Dawaj, no.
Ja mogę dać tysiąc osiemset, brakuje nam y, siedemset.
No ja dwie stówy to rzucam.
On chciał dwa koła, on chciał dać stówę. To, Juli, dwa dwieście, Julita da pięć dych, dwa dwieście pięćdziesiąt.
Ja dam stówę.
O! O! O, Fausty!
Dwa, dwa,
Dwa, dwa i pół i współtworzony post na Insta.
Jest! Dwa wysokie.
Dwa i pół i cztery koła, tak?
Łysy?
Nie! Cztery i peruka.
Tak.
Dobra. To jest najmocniejszy odcinek w historii!
Szczerze? Cztery
Bez problemu bym się ojebał na łyso.
Tysiąc złotych. Jest git.
Ej, ale ja troszkę jestem porozczarowany. Dobra, let's go.
O Jezu.
O, już nie ma odwrotu!
Ile chcesz, żeby zostawić tak jak jest teraz?
Kurwa, wygląda jak Gargamel.
Boję się dotknąć.
Nie, stary. Jak sobie trzyma, no.
Trzy, cztery.
Jest obrzydliwie. Jest, jest jakby absurdalnie, absurdalnie źle. Jest dokładnie tak, jak sobie wyobrażałem.
Maja, Maja, Maja.
Tak z boku robisz to.
Jezu, nie.
Dobra, już to nie ma odwrotu. Ja.
What the fuck?
Ta skóra nigdy nie widziała słońca.
Nigdy nie widziała No.
Trzymaj.
O kurwa.
Co jest?
Trzymaj.
Co czemu?
Czemu? Pieniądze, a czemu?
Kubickiego zobacz.
Bym się nie spodziewał.
Dzięki.
Ale będę chodził za tobą i...
Ona gotowa?
Nie.
Yeah.
Czaisz?
Jak mi odrosną trochę, to będzie git.
Gratulacje za największą Dla ciebie AirPodsiki.
No już to wygląda.
Najmniejszą ilość kasy nagroda praktycznie dla ciebie.
Sztos wygląda, ej. No lajcie, ja bym się opierdolił na łyso.